Sprawdźmy więc, o co tu chodzi. Co my tu mamy?
Kluseczki mamy kartoflane, bigosik mamy, czy w zależności na słodko, czy na...
Na słono chyba jeszcze.
Na słono czarninka jest, nie wiem, czy pan lubi.
O nie, dziękuję. <laughs>
Nie? No to mamy...
Placuszki dobre są z cukinii.
Cukinii, ale może kluski kartoflane bym zaproponowała.
A może placuszki właśnie?
Delikatne są.
No dobrze.
Placuszki są bardzo dobre.
I w sumie pajdę też?
4 złote.
Dobrze, ale pajdę to Agnieszka weź posmaruj panu świeżym smalczykiem.
To wszystko domowe.
Tak, tak.
No i mamy, proszę państwa, z pierwszego koła gospodyń, nie pamiętam, jak się nazywa to koło.
Wólczanka.
Placek z cukinii 1, 4 zł. No i pajdina, ale pajdina 5 zł. To jest chyba jedna z tańszych pajd w ogóle w moim życiu. Dobra, wjeżdżam w tego placka z cukinii. Smakuje jak kotlet mielony, ale solidnie nadziany, on jest gruby ogólnie. Bardzo dobry. Fajnie przyprawiony, koperku dużo jest. Ogólnie to mógłbym to traktować szczerze jak taki kotlet wegański mielony właśnie. Ziemniaczki do tego, stary, jakaś suróweczka, mizeryjka nawet. To już wydaje mi się, że